Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Margonem. Dziś pokażę wam y, szukanie dwóch herosów. Tutaj z kolegą Kasuniem.
Uszanowanko.
I też pokażę wam, co zdobyłem przez okres gry około miesiąca. No to tak, może najpierw co zdobyłem, później pójdziemy poszukać tych herosów. To tak, no bardzo słabe.
Bardzo słabe itemy.
To jest sprzedałem na siedemdziesiąty czwarty hero z L dwa, nie pamiętam już jakiej, bo dawno grałem. Za sześć milionów i oczywiście tam dziesięć procent, które tam aukcjoner odbiera. I mam ogólnie sto siedemnaście milionów, ponieważ gdy był event, była elita dziewiątka i udało mi się zdobyć z niej item heroiczny i unikalny. Unikatowy. No więc teraz tak, y, jeszcze chciałbym kupić ogólnie itemy na tropa heroiczne do sześćdziesiątego poziomu, bo sobie zbieram na ekwipunek. No i teraz y, pójdziemy poszukać tych herosów obaj. Zaczynamy właśnie szukać herosów, to tak, Kasunio idzie szukać Karmazyna, a ja poszukam złodzieja, tylko najpierw będę musiał tam dojść.
Dobra.
I czeka mnie taka trochę długa droga.
Tak, potwierdzam.
Tak w ogóle gram w Margonem już, znaczy zacząłem grać siedem lat temu, ale to jest moje drugie konto, ponieważ kiedyś za-, zaciągnąłem się w pożyczkę, czy tam coś się zaciągnął, już sam nie pamiętam dobrze.
Tam dasz radę.
No i konto po prostu nie chciało mi się za kogoś płacić pięćdziesiąt złotych, by grać dalej na tym koncie, więc postanowiłem, że zagram na nowym, tak od nowa, całkowicie. No i gram na Perkunie, bo Perkun jest takim światem, na którym w ogóle zacząłem grać jako pierwszy, jeden z pierwszych, gdyż grałem na początku, <laughs> potwierdzę jeszcze dobrze, grałem na początku stworzenia Margonem na polskim świecie, był, było ich sporo, ale wyszło jak wyszło.
Tak, tak potwierdzam, potwierdzam. Też grę na Perkunie.
Tam nabiłem maksymalnie czterdziesty siódmy poziom, nie było to dobrze. Za kolorowo też tak, także nie było, gdyż nie wiedziałem dokładnie, jak się w to gra. Teraz już troszeczkę lepiej wiem. I... No i tyle w sumie. No i tu mam taki ekwipunek na razie słaby, ale nie mam dużo pieniędzy, więc sobie teraz jakieś heroiczne itemki pokupuję, bo sobie chcę zostać na sześćdziesiątym poziomie, bo kupiłem sobie strzałki eventowe na pięćdziesiąty dziewiąty poziom, by ponabijać trochę P H, <clears throat> podrobić może troszkę z Aliasa, z, jeszcze, mm, z Razu Laga, nie wiem, z przewodnika trochę pobić. Karma za na pięćdziesiątym ósmym dostać troszeczkę. No i w ogóle to zbliżamy się coraz bliżej do Tuzmer, gdzie zaczniemy szukać naszego złodzieja. A Kasunio zaczął chyba właśnie szukać tego Karmazyna.
Tak, potwierdzam.
<laughs> On ciągle potwierdza.
Prawie cała już mapka.
No to ładnie.
Niestety, karmazyna żadnego śladu.
Ogólnie te buty są z questa, unikatowe, więc opłaca się go robić.
Nie polecam niestety tego questa.
Nie polecę, bo jeszcze nie, nie nabił poziomu po prostu. No i wyszło jak wyszło.
Nie hejtuj.
Czemu mogę?
Możesz, nie masz tego prawa.
Losowałem w loterii, bo miałem tysiąc trzysta siedemdziesiąt S E U. No i akurat wyszło co wyszło. Zbyszko Waleczny, Zbyszek raczej. Za dziewięćset S. Teraz jest to mm,
Nie potwierdzam tych loterii, nic nie leci.
S E U. Nie opłacało się, powiem tyle. Nie opłaca się już losować.
Nie opłacało się.
Kiedyś się opłacało bardziej. Karol, ty kiedyś nie grałeś. Karol... W ogóle, powiedziałem Karol, ale dobra, to, to wiadomo, każdy już będzie wiedział, że jesteś Karol. <laughs> Karol w ogóle
Wiedzą. Chyba wiedzą.
zaczął grę trzy tygodnie temu.
Nie kłam.
Musiałem mu wszystko mówić, tak. <laughs> Oczywiście.
Nie kłam. Ciekawe, kto to by tłumaczył wszystko.
Ale teraz już trochę wie. Co mówisz?
Pan Tigerly Love kłamie cały czas. On w ogóle nie ogarnia tej gry. Zaczął grać pierwszy raz z Margonem jakiś miesiąc temu i ja mu wszystko muszę tłumaczyć, gdzie to trzeba iść i wszystko.
Oczywiście, potwierdzone info.
No właśnie. To już nie oszukuj swoich wiernych widzów.
Nie. <laughs> Który jeszcze nie mam.
Bo może będziesz miał już bardzo dużo po tym odcinku.
Zapraszamy też do klanu Pakt Cieni. To dopiero początek, ale...
Tak, polecam, polecam. Najlepszy na Perkunie.
No najlepszy. Dopiero początek, ale może coś z tego wyjdzie.
Nie, nie, nie początek.
Ulepszony na pierwszy poziom jest.
Przez dużo najlepszy klan.
Tylko żebym po drodze nie padł tam do tego Tuzmer, bo będzie problem. Te elitki, które, na których ekspiłem kiedyś, bo nie ogarniałem, gdzie ekspić.
Tak, tak. Potwierdzam. W ogóle nie ogarnia, gdzie expić. Expiłem przez niego dwa miesiące w złym miejscu i dopiero potem go nauczyłem, gdzie się expi.
Ja ci, się, ja ci powiedziałem, jak się chodzi w tej grze. Bo ty myślałeś, że Q i E.
Tak. Tak.
Tak. Myślałeś, że jak ci wyskoczy małpa zza drzewa, to y, trzeba uciekać, bo, bo cię zabije. Jak miała pierwszy level. No, miałem szczęście, bo przed koło mnie sto sześćdziesiąty paladyn właśnie. I mnie na szczęście nie zabił.
Tak.
Tutaj są takie osiemdziesiąte poziomy, łuczniki. Tu jest właśnie ten trochę problem przejścia.
Najgorsza klasa, nie polecam.
Są elity, które mogą mnie zaatakować chyba.
Tak.
Nie pamiętam dokładnie. Dobra, przejdziemy koło nie, może nie, za nie zabiją nas. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, nie zaatakował nas na szczęście.
Ej, Karmazyn stoi w tym kanionie straceńców.
Na pewno?
No.
Gdzie?
Aha, e, fajnie, że grupka osób tutaj jest i już go właśnie biją.
Po, po, pokaż mi to. Na Skype'ie udostępnię ekran. Szybko sprawdzę.
Czekaj. Już panie Tigerly Love udostępniam ekran. Tylko wrócę tam z powrotem, bo uciekłem.
Nie kłam. Szybko, szybko, żeby cię nie zabili, nie? Żeby nie było żadnego problemu.
Czekaj, czekaj. Lol.
No ile aż można czekać? Noż. Kasunio.
Już tu udostępniam.
No, udostępniasz już od pół minuty.
E, by- Byli tam na górze, tu, tutaj, patrz.
Dobry timing, polecam.
Tam, gdzie myszką dałem. Czekaj. Tu, gdzie jest ten resp, tutaj.
No i co?
Tu, tutaj by- był karmazyn. I go tu zabili. I ja zwiałem tymi jaskiniami tutaj właśnie. I uciekam teraz tędy.
Nie kłam. Kłamiesz.
No serio.
Kłamiesz, serio, dokładnie.
Nawet mi to na ekran wyszło to okienko, że, e, po, że znaleziono Herosa.
To mogłeś to okienko pokazać.
No już to zamknąłem.
Nie, nie to wejście, nie to wejście. Trzeba było screenshota robić.
To pomóc ci szukać e, tego złodzieja.
Mm, nie, nie trzeba.
To co mam zrobić?
Idź się zakop w grobie. Już nie masz. Twoje życie już jest spełnione. Możesz już nie żyć. Dobra, sprawdzimy te respy. Tutaj był w piwnicy, okej.
Dobra, to idę ci pomóc.
Nawet nie wiesz, nie no, w sumie będziesz może, może wiedział, gdzie szukać.
Będę chodził obok.
Chyba jeden tam jeszcze był, tutaj gdzieś. Dokładnie tutaj. W domu Telsara. Czyli na górę. I ogólnie, jeśli chodzi o ten event halloweenowy dwa tysiące piętnasty, questy były no, fabularne, no, całkiem fajne. Fajnie się je czytało. Robiło też, tylko najgorsze było to na, nagrody na tropiciela, ponieważ te strzały to się skończą, a jakbym trochę dostał jakiś naszyjnik heroiczny za trzydzieści, a nie za dziesięć na przykład jak te strzały, to by mi się ba- dużo bardziej opłaciło robić codzienne.
Bardzo fajna fabuła.
No, ogólnie nie wyszło to najlepiej.
Teraz pokój Grety w domu Lasso. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiegokolwiek herosa, żeby nie było to aż tak nudno. <laughs> Może to się stanie.
O, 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 oczywiście również mam taką nadzieję.
Oczywiście również yy, tak.
I to może jakiegoś innego poszukam.
To co, idź śmietka żula szukać. Coś na wzór ciebie. <laughs>
Chyba Marka.
Jakiego Marka, co ty mówisz?
Okay. O, czekaj.
Chodźmy na P jeden szybko.
Miety.
Na razie go tutaj nie ma.
Zaraz tu znajdziemy jakiegoś herosa.
I ogólnie kupię te rękawice Hero z Przewa. Hełm z... Na pięćdziesiąty siódmy Hero z tej E dwa. I z... pierścień z przewodnika. Heroiczny na sześćdziesiąty poziom, naszyjnik. Zbroja na tropiciela. I buty z przewodnika. No i tyle co potrzebuję. I kupuję te itemy do trzydziestu pięciu milionów. Zbroję do dwudziestu.
Żeby, żeby nie było, oczywiście to całe E Q również ja poleciłem.
No ale w jaki sposób poleciłeś?
Pokazałem ci, jakie są bardzo dobre przedmioty na twoją klasę i na twój poziom doświadczenia.
Doświadczony się znalazł. Naprawdę. Miesięczny doświadczony. Szybko się doświadczasz.
Pragnę, pragnę, zaprze- pragnę zaprzeczyć, iż gram w tą grę dłużej niż pięć lat.
Naprawdę. Na pewno.
Jest to w stu procentach prawda i mogę to udowodnić w różnoraki sposób.
<laughs> To róż, ten różnoraki sposób <laughs> udowodni mi to.
Proszę mi podać jeden z sposobów, a postaram się udowodnić.
Nie mówię, że masz sposób w tym paku. Coś nie wyszło.
Proszę pana Tigerly Love,
Ogólnie sprzedaję ten łuk karmozynu, znaczy ten, tą kuszę na tropiciela na odwiązanie, bo jej nie, nie będę już raczej potrzebował.
ale mi byś mógł to dać, chętnie przyjmę.
No, <laughs> no jak odwiążesz sobie, to to spoko.
To odwiążę sobie spokojnie.
Dobra, wiesz ile to kosztuje? Weź, weź sobie oblicz to, bo mi się nie chce. Jakieś wzory na to były.
Dobra, już pierwszą mapkę prawie wszystko przeszukałem. Już szukam po prostu normalnie, bym przeszukiwał przez minutę, a teraz tak wyszło jakoś, że już dziesięć minut może około szukam.
Ja, ja również. Ja również.
To sam dokładnie nie wiem. Hmm. Również, również. Dobra, on się tutaj respi na P dwa czasami. P dwa jest chyba tutaj tak dokładnie.
Pragnę zauważyć, że jestem już w ma- mapie Trupia Przełęcz.
A jak dalej pójdziesz?
Dalej pójdę prosto, w lewo, w dół, aż do Tuzmer.
Skubany.
Aby pomóc panu Tigerly Love w znalezieniu Herosa.
Weź się spokój.
Herosa zwanego Złodziejem.
Ciekawe. Takim jak ty. <laughs> Nie no, żartuję.
Proszę mnie nie obrażać, panie Tigerly Love, gdyż ja staram się utrzymywać e, poziom twojego e, filmu.
Tą presję. Mój poziom, tak? Dzięki.
Nie ma za co. Podziękujesz innym razem.
Czyli kiedy?
Teraz prosiłbym cię o zachowanie kultury i skończenie w dobry sposób odcinka.
Chciałbyś, to nie swój odcinek.
Właśnie znalazłem się w płaskowyżu Arpan. Czy teraz powinienem iść do oazy Siedmiu Wichrów, czy do Starego Siodła?
Do... Tam, tam.
Gdzie?
Tam. Nie pytaj się gdzie, bo ja ci mówię, że tam.
Nie powinieneś odpowiadać tak ogólnikowo,
Gdyż...
gdyż staję się wtedy bardzo niedoinformowany i mam problem z dojściem do miasta, w którym powinienem pomóc ci.
Ty zawsze masz problem z dojściem. <laughs>
Ha, ha, ha. Ale z pana um, Tigerly Love jest śmiechowy człowiek.
Śmiechłem. Oj, Karol, Karol.
Pragnę zauważyć, że dos...
Ale po co, ej, nie idź do mnie, idź sobie na tego Mietka Żula szukać. Może znajdziesz. Masz większą szansę przynajmniej.
Naprawdę tak powiadasz?
Tak powiadam. Chory człowieku.
Ale chciałbym przynajmniej raz w życiu zobaczyć to piękne miasto zwane Tuzmer.
Ty sobie wyjdź przez przedblok i sobie swoje miasto zobacz najpierw może. Bo ty chyba ostatnio z domu nie wychodziłeś przez jakieś pięć tygodni. Bo do, do szkoły udajesz, że chodzisz.
Dlaczego wpo... Pro... Dlaczego wprowadzasz twoich e, widzów w błąd?
Bo to nie jest błąd, to jest prawda. Rzeczywistość.
Jest to bardzo błędna wypowiedź, nie powinieneś tak mówić na publicznie udostępnianym materiale wideo.
Gdyż? Dlaczego mi tak mówisz?
Gdyż ludzie, którzy to będą oglądać, mogą y, wziąć to na poważnie.
Aha. Dobrze wiedzieć.
Pragnę zauważyć, że flaga miasta Tuzmer jest łudząco podobna do mapy miasta Torneg.
Tak, dokładnie. W ogóle jest jakaś flaga?
Jest flaga. Nie zauważyłeś?
Dobra, jeszcze dwa miasta.
Zawsze przy...
Wioska rybacka i, i latarnie wybrzeże. Już niedaleko, już niedaleko. Okej, okej. Tutaj dokładnie trzy domki i tutaj też trzy, więc to nie będzie jakiś większy problem. Tutaj piwnica P zero i P zero, okej. Piwnica P zero i P zero.
Pododałem panu Tigerly Love dowództwo w drużynie w grze Margonem.
Mhm. Dobrze wiedzieć, jak zawsze, nie? Tutaj był jeden raz tak, był. W piwnicy chyba, lub P zero, nie wiem. Co to było? Chyba nie znajdziemy żadnego herosa na nieszczęście, oczywiście. Oczywiście jest to świat Perkun. Dlatego ciężko będzie znaleźć jakiegokolwiek herosa w godzinach dwudziesta, dwudziesta pierwsza.
Mógłbym się dowiedzieć, dlaczego nie mogłem użyć teleportu u pani z zakonu planu astralnego do innego miasta z Tuzmer?
Bo twoje, twój iloraz inteligencji nie pozwala na takie czynności ekstremalne.
Nie pozwalam sobie na tak obrażanie mojej osoby w materiale publicznym, który zamierza pan wstawić na serwis YouTube.
No, ju-, już do mnie pan mówisz, tak?
Mówię do ciebie pan ze względu na moją niebywałą kulturę osobistą.
Może ty.
Nie ma w tym nic śmiesznego.
Tej kultura osobista.
Sama prawda.
E, ćpałeś coś, czy co?
Dlaczego używasz tak brzydkiego słów, słownictwa?
Gdyż przedstawiam szczerą prawdę o Kakasuniu. Nie no, żartuję.
Wszyscy widzą, że pan Tigerly Love Pan, który wrzuca ten film na serwis YouTube, niestety nie umie mówić w tak dojrzały sposób i wykazuje się brakiem inteligencji,
Na pewno YouTube? Napisz YouTube. Yy, skąd ty z sądu przyszedłeś?
mówiąc w tak zły sposób.
Może jakiś polityk? Zły? Nie znasz innego, bardziej wymagającego słowa?
Jakiego? Proszę powtórzyć, niestety nie dosłyszałem.
Gdzie jesteś w ogóle?
Proszę się nie śmiać, gdyż ja tu powtarzam po raz piąty, staram się utrzymywać dobry poziom pańskiego materiału e, udostępnianego na YouTube.
W trupie przyłącz. Ja ten, ja ten, przykro mi, ja ten poziom obniżam. Dziękujemy za uwagę.
Zamierza pan obniżać poziom? Dobrze, to jeśli ja będę go zawyżał, a pan będzie go zaniżał, poziom będzie wyrównany.
Ja, ja go wyrównuję, żeby nie było za wysoko. To wyjdzie na minus. Pan, widzę, że z pana dobry matematyk.
Ja, je, ja osobiście teraz znajduję się w trupiej przełęczy. Czy powinienem iść szukać stopą, proszę pana, z, złodzieja, czy iść poszukać w mapkach wyżej pana Herosa Mietka Żula?
Co? Czyżby trupia czaszka cię zabiła? Zaraz kończymy, gdyż już prawie skończyłem wszystkie respy szukać.
Znalazł pan już Herosa, a, aby mówić w tak beznadziejny sposób?
Oczywiście, że y, y, nie. Mówię, że miałem taką padaczkę, ale...
W takim razie nie może pan, nie może pan skończyć nagrywać tego materiału wideo, gdyż nie został spełniony główny cel nagrywania, rozpoczęcia nagrywania go.
Gdyż... A jaki był ten cel, bo nie pamiętam.
Główny cel nagrywania pańskiego materiału było to znalezienie Herosa, pokonanie go i przedstawienie dropu.
No daj mi pan spokój.
Proszę nie, nie używać yy, akcentu ze śmiechem, gdyż obniża to i rozśmiesza mój poziom.
Rozśmiesza twój poziom?
Yy, przepraszam bardzo za popełnienie takiego błędu.
Nie wiedziałem, gdy iż twój poziom może być rozśmieszony.
Postaram się już więcej nie popełniać takich błędów językowych.
Myślałem... Oż ty.
Wybaczy mi to pan?
Humanista się znalazł. Ja powiem wszystko panie od polskiego, jakim ty humanistą jesteś.
Wiem, że jestem bardzo y, dobrym y, humanistą, ale nie musi pan mnie chwalić na wizji.
Na jakiej wizji nawet cię nie widać. Dobra, a i Herosa nie ma. Z żadnych z tych respów obecnych. No to dzisiaj na tyle. Żegnam was razem z Kasuniem. Bardzo serdecznie.
Cześć wszystkim. Dziękuję, że mogłem e, wziąć udział w tak e, świetnym materiale wideo e, i że mogłem e, no, ustawić jakiś tam poziom, myślę, że optymalny.
Tak, tak, chciałbyś.
Uszanowanko wszystkim. Cześć.
Siema.